Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jesteśmy po spotkaniu z Karoliną Michalczuk. Jest z nami pani prezydent Katarzyna Mieczkowska-Czerniak. Proszę powiedzieć, odbyło się dzisiaj spotkanie w ramach podziękowania dla Karoliny za udział w olimpiadzie.
Chcieliśmy podziękować pani Karolinie za trud, pracę, którą wykonała i za to, że reprezentowała nasze miasto i województwo w Londynie na olimpiadzie.
Jesteśmy w trakcie też zamierzeń, jakichś wydarzeń bokserskich, pięściarskich, które być może jeszcze odbędą się w tym roku. Czy miasto ma jakieś plany w tym względzie?
Miasto nie jest organizatorem tego typu wydarzeń, ale wspomaga inicjatywy różnych wydarzeń sportowych. Tutaj reprezentanci, którzy towarzyszyli pani Karolinie, mam na myśli prezesa, trenera klubu, zapowiedzieli, że w przyszłym roku chcieliby zrobić w Polsce, tak, w Lublinie takie Mistrzostwa Polski Kobiet w boksie. Wydaje się to bardzo ciekawym pomysłem, zwłaszcza że pani Karolina jest już taką marką lubelskiego boksu i bardzo chcielibyśmy, żeby takie spotkanie sportowe oczywiście miało miejsce w naszym mieście.
To by było również uwieńczenie jej kariery, dlatego że został jej tak naprawdę rok do udziału w jakichkolwiek zawodach, mistrzostwach. Czy jest duże prawdopodobieństwo, że jednak w przyszłym roku będziemy mieli okazję zobaczyć takie wydarzenie?
Myślę, że to zależy od organizatorów. Dzisiaj po raz pierwszy usłyszeliśmy taką deklarację. Oczywiście odniesiemy się do niej, jak poznamy więcej szczegółów. Na pewno chcielibyśmy, żeby takie spotkanie sportowe wydarzyło się u nas. Co do pani Karoliny, to oczywiście jest to pewien koniec pewnego etapu kariery, bo chcielibyśmy bardzo jako miasto wykorzystać osobę pani Karoliny do spotkań z młodzieżą, do treningów z młodzieżą, tak aby popularyzować sport wśród młodych ludzi.
Jakie plany w tym względzie macie, jeżeli chodzi o popularyzację boksu i pięściarstwa w naszym mieście?
Zadania takie, które dotyczą popularyzacji, one są głównie realizowane czy to przez organizacje pozarządowe, czy przez kluby sportowe, właściwie najczęściej przez kluby sportowe, które zapraszają mają wykwalifikowaną kadrę, zapraszają młodych ludzi do tej dyscypliny sportowej. My oczywiście wspieramy te kluby sportowe, czy poprzez udzielanie dotacji finansowych, czy poprzez wsparcie organizacyjne różnego rodzaju i codzienną współpracę z nimi. Ta współpraca z Paco bardzo się dobrze układa, co potwierdzają obie strony, także myślę, że dalej tak będzie również w przyszłości.
Na pewno Karolina jako bardzo dobry przykład mogłaby pomóc takim osobom, żeby jednak wspierać ten nasz polski boks.
Polski boks i polski sport, bo kryzys mamy nie w samym boksie, ale generalnie w sporcie. Chcemy zachęcać młodych ludzi do tego, żeby wybierali sobie dowolne dyscypliny sportowe, w tym boks oczywiście, ale przede wszystkim do takiej aktywności fizycznej, bo z nią bywa różnie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.